Witam, witam i o biznes wszystkich pytam, bo o biznesie jest kanał Od Zera do Milionera. Ja nazywam się Arkadiusz Ławczyński i od 27 lat prowadzę różnego rodzaju firmy. W tym momencie prowadzimy z partnerką spółkę Finexert. Ten program poświęcony jest temu, jak sprzedawać więcej, jak zarabiać więcej. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, jak sprzedawać więcej i zarabiać więcej dzięki odpoczynkowi. Wydawałoby się, że odpoczynek z zarabianiem pieniędzy ma niewiele wspólnego, ale jednak okazuje się, że jednak ma. Trzeba odpoczywać odpowiednią ilość godzin w ciągu doby, trzeba się wysypiać, żeby mieć energię do działania i energię do pracy. To, że pracujemy, to fajnie, ale trzeba też wyważać tą pracę z odpoczynkiem, mieć właśnie czas na odpoczynek, żeby ten organizm był wypoczęty, miał energię, mieć chęć do działania, żeby być wyspanym, żeby nie narobić sobie jakichś problemów psychicznych, fizycznych, tak, żeby ta praca nie odbijała się na naszym zdrowiu. Więc to są wszystko bardzo ważne rzeczy i trzeba o tym pamiętać właśnie pracując i dzięki temu właśnie odpoczywając odpowiednią liczbę godzin, odpowiednio się wysypiając, będziecie mieli więcej chęci do pracy, więcej energii i dzięki czemu zarobicie i będziecie sprzedawać więcej. To tyle a propos dzisiejszego odcinka. Wiem, że może trochę nietypowo. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie ten kanał. Zapraszam Was na jutro. Będzie już o bardziej, że tak powiem, typowych narzędziach sprzedaży. Pozdrawiam serdecznie.